Kącik liturgiczny podczas sekwencji siedzimy. Więc możemy to zapamiętać podczas wykonania tej pieśni Siedzimy. Zobaczcie, bracia i siostry, że pewnie sporo lat uczestniczymy w liturgii, ale wciąż są rzeczy, które możemy poznawać i tak jest w ogóle w życiu, że zawsze jest coś, co jeszcze odkrywamy, coś, co poznajemy. Jest też sporo rzeczy w naszej wierze, które może nie są dla nas jeszcze jasne i próbujemy je zgłębiać, lepiej rozumieć. Może pewne rzeczy nie rozumieliśmy w przeszłości i dzisiaj rozumiemy lepiej, bo po prostu przeszedł jakiś czas w modlitwie, przez studium, przez lekturę czegoś, przez rozmyślania doszliśmy do odkrycia pewnych prawd, że są słuszne, albo do zrozumienia też właśnie dzieł Boga i tego, jak On się zachowuje i postępuje. Zobaczcie, Jezus mówi dzisiaj, że właśnie to jest jedna z ról Ducha Świętego. Sprzyjać naszemu rozwojowi, sprzyjać naszemu dojrzewaniu w wierze. Jezus mówi, jeszcze teraz, na tym etapie, dzisiaj, jeszcze nie możecie wszystkiego zrozumieć. W domyśle jesteście ludźmi, jesteście ze swoją historią, jesteście na pewnym etapie rozwoju, myślicie tak, a nie inaczej, w takich kategoriach, a nie innych, patrzycie na wszystko ze swojej perspektywy, nie wszystko potraficie od razu ogarnąć. Wasze dojrzewanie w wierze, wasze zrozumienie tego też, co ja wam powiedziałem, wasze zrozumienie Ewangelii powinno się pogłębić i to jest proces. Jeżeli dzisiaj czegoś nie rozumiem, to to nie oznacza, że mam to wyrzucić do śmietnika i zapomnieć o tym. Pytanie zawsze, czy ja zgłębiam, czy ja chcę rozumieć. Jeżeli ktoś rozumie, a ja nie, czy to dla mnie jest zachętą, żeby też lepiej, lepiej to poznawać? Czy przypadkiem nie rezygnuję zupełnie z tego wysiłku? Na pewno mamy dzisiaj w Duchu Świętym i znaczy od początku istnienia Kościoła, od dnia Pięćdziesiątnicy, kiedy Duch Święty stąpił, takiego potężnego pomocnika, którym jest właśnie On, który pomaga nam dojrzewać. Ale potrzebujemy mieć tą świadomość, że jesteśmy ciągle w drodze, ciągle dojrzewamy i nigdy nie będzie tak, że sięgniemy jakiegoś momentu, kiedy powiemy, o, już profesor jestem od, od spraw duchowych, już wszystko rozumiem o Panu Bogu i o Kościele i o wierze, teraz już nie potrzebuję niczego zgłębiać. Gdybym kiedykolwiek tak stwierdził, to bym od razu leciał na dół. To jest tak jak z pokorą. Jak ktoś powie, że już jest pokorny, no to już od razu w dół, bo w tym wyraża się właśnie najwyższa pycha i jak ktoś uważa, że jest, że już jest pokorny, najpokorniejszy ze stworzeń.
Natomiast w naszym rozwoju, i znamy to też z, po prostu na przykład z naszej nauki w szkołach różnych, że są momenty, kiedy lepiej nam idzie, są momenty, kiedy gorzej, są momenty, które nie możemy ogarnąć. Dla wielu na przykład matematyka jest trudnością podczas nauki w szkole, czy inne przedmioty może są takim kamieniem, o który się człowiek potyka i na pewne rzeczy potrzebujemy więcej czasu. Ale też czasami myślimy, że pewnych rzeczy nie możemy dźwignąć, że są za duże, za ciężkie dla nas, za duży kaliber. Nie rozumiemy, nie wiemy, jak podejść i później możemy się zniechęcać. Zobaczcie, na początku, w dniu wylania Ducha Świętego, tam nie było bardzo dużo uczniów. Jakby środkiem tej grupy byli dwanaście apostołów, Matka Boża, wiemy, że byli jeszcze inne osoby, ale ich nie było dużo. Dzisiaj, kiedy na świecie mamy ponad miliard ludzi wyznających Jezusa Chrystusa swoim Panem, widzimy, że to jest w ogóle nieproporcjonalne, że wysiłek tych osób nie mógł po ludzku przynieść takiego efektu, tak? Tym bardziej, że to były osoby niewykształcone, to byli rybacy, to były osoby, które nie kończyły żadnych szkół, byli prości ludzie, może od nich śmierdziało nawet jak od rybaków, może, bo całe życie po prostu pracowali, pracowali ciężko, a teraz nagle im trzeba kazania mówić, głosić Ewangelię, jak tu mowę ułożyć. Każdy, kto kiedykolwiek miał coś przemawiać, wie, że jak to trudno jest poukładać wszystkie myśli w taki po prostu w jeden, w jeden ciąg, żeby też odbiorcy zrozumieli. To, co się dokonało w dniu Pięćdziesiątnicy i to owoce, owoce, które dzisiaj widzimy, one są niewspółmierne. Widzimy, że Duch Święty nie tylko pomaga się rozwijać, wyjaśnia to wszystko, ale też daje ogromną moc, żeby iść do przodu. Dobra nowina jest dzisiaj taka, że ja, który czuję się nie na siłach do tego, żeby głosić Jezusa, żeby być wiernym pewnym przykazaniom, że mi jest trudno, nie jestem sam. Mam potężnego pomocnika. Tak jak na początku mówiłem, ten, który działa od kuchni, pracuje, go nie widać, ale wszyscy z tego korzystają. Mam takiego pomocnika w postaci Ducha Świętego i potrzebuję go dostrzegać, i potrzebuję go wzywać i prosić też, żeby działał w moim życiu, działał przede wszystkim we mnie, a przeze mnie też, żeby mógł działać, oddziaływać na inne osoby. Więc i ten proces wyjaśniania i też dodawania, dodawania nam mocy.
Natomiast zobaczcie, to jest pytanie, czy każdy jest, czy każdy może przyjąć Ducha Świętego, jak Duch Święty wstępuje na człowieka, jak przychodzi, czy nie ma, nie stawiamy mu czasami przeszkód. No skoro wszystko jest tak pięknie, to dlaczego wszyscy już, wszyscy już nie jesteśmy święci? Dlaczego świat wygląda tak, a nie inaczej? Dlaczego e, wiadomości codziennie epatują wieloma, e, wieloma niesprawiedliwościami, które dzieją się e, na tym świecie? E, W czym jest problem? E, Już kiedyś, e, to było w sierpniu, mówiłem kazanie na mszy świętej, byłem w innym ornacie zielonym, ale dzisiaj jestem w podobnym, tylko takim czerwonym ornacie. Może ktoś z was był wtedy. Ten ornat pochodzi z Niemiec. Zamówił go pewnym siostrom benedyktynkom kapłan, który w trakcie, kiedy był, były jeszcze Niemcy podzielone, po prostu potrzebował szat liturgicznych i nie mógł znaleźć dla siebie tkaniny na to, żeby te szaty uszyć. Były siostry benedyktynki, są pod Berlinem, ten ksiądz był proboszczem w Poznaniu, no i szukał, szukał, szukał wszędzie tkaniny. Jedyne, co się mu udało znaleźć, to w jednostce radzieckiej, która tam była duża, tkaninę na spadochrony. Było tej tkaniny dużo, więc mu tą tkaninę jakąś tam odsprzedali po cichu, no bo wiadomo, księdzu na, na liturgię nie będą dawać tkaniny, ale udało się załatwić i te siostry uszyły. Uszyły trzy ornaty, jeden to jest właśnie z tych ornatów i tu jest na podkładzie tak tkanina ze spadochronów radzieckich. Więc on w tym oprawiał, trochę pewnie modląc się o to, żeby to wszystko runęło i cieszymy się, że runęło. Natomiast zobaczcie, osoby, które, znaczy ten rodzaj wojsk, który korzysta ze spadochronów, tak, spadochroniarzy, czy desant chyba też to się nazywa, dlaczego są mocni? Ponieważ przez drogą powietrzną mogą ominąć wiele przeszkód i trafić w samo sedno, w środek akcji, tam się wysadzić i tam działać. Duch Święty działa podobnie, bracia i siostry. Ponieważ jest duchem, może ominąć wiele przeszkód, które są na drodze do celu. Kiedy prosimy Ducha Świętego o ingerencję, może trafić tam, gdzie nie trafi nikt. Może dostać się tam, gdzie nie dostanie się nikt. Może dostać się do tych miejsc we mnie, w moim sercu, które są zranione, może nikt o tym nie wie, które są chore, nieuleczone i mogę prosić, żeby tam wstąpił i tam mnie przemieniał i tam leczył. Mogę też, jeżeli na przykład jest jakaś osoba, która albo fizycznie jest ode mnie daleko i nie mogę do niej dotrzeć, albo po prostu jesteśmy w takich relacjach, że tak jakby mur wyższy od berlińskiego między nami jest, to też mogę prosić, żeby Duch Święty tam trafiał i żeby działał. Mamy takiego pomocnika w naszych relacjach. Natomiast jak, jak być podatnym na działanie Ducha Świętego?
Kiedy samolot wzlatuje, to ma pas startowy, trochę można wyobrazić tutaj, jak to przejście główne, i wiemy, że nie wzlatuje tak zigzagiem, tak? Musi jechać prosto. Jak zacznie kręcić, no to niebezpiecznie. I kiedy ląduje, to też musi lądować prosto, nie może gdzieś tam się chwiać, bo po prostu grozi to katastrofą. I dlatego pas startowy musi być czysty, wyczyszczony, tam nic nie może być, żadnego gruzu, tak? Dlatego się czeka, żeby nawet samoloty te odjechały, które jak ktoś lądował kiedyś samolotem na lotnisku którymś, to wie, jak to wygląda. Podobnie, bracia i siostry, jest z nami. Duch Święty może lądować w nas, kiedy nasz pas startowy naszego serca jest czysty, kiedy nie jest zabrudzony. Wtedy dla Niego najlepiej na lądowanie, wtedy może przychodzić ze swoją łaską i wtedy może potężnie działać. I to jest dla nas jakby to pytanie o nasze serce i o nasz wysiłek, które nazywamy właśnie podatnością na działanie Ducha Świętego albo otwartością na Jego działanie. Czyli troską naszą o to, żeby pas startowy naszego serca był czysty, o czystość mojego serca, o kroczenie drogą woli Bożej, nie zigzagiem, szukanie, szukanie Bożych dróg. Zobaczcie Maryja, kiedy przychodzi do niej anioł i ona potem śpiewa w Magnificat, że Bóg wejrzał na uniżenie swojej służebnicy, Bóg wejrzał na jej pokorę, która była, można powiedzieć, pasem startowym, na którym, dzięki któremu Bóg mógł stąpić ze swoją łaską, dzięki któremu Bóg ją wybrał i mógł dać jej tę łaskę zrodzenia Syna Bożego. Podobnie, bracia i siostry, dzieje się w naszym życiu. Więc kiedy się dziwimy, dlaczego my prosimy Boga, a coś jakby nie gra, oczywiście to nie jest automat, gdzie my kręcimy i wyskoczy nam od razu jakiś wynik, tak, albo puszka wyskoczy w tych auto, automatach spożywczych, tak? Natomiast kiedy prosimy Boga o łaskę, potrzebujemy zobaczyć, czy mój pas startowy nie jest zaśmiecony, czy moje serce jest czyste, czy ja kiedy do Boga się zwracam, mam jak Go przyjąć, czy jestem otwarty na Jego działanie. Jeżeli coś tam jest, to czy chcę to posprzątać, bo być może chcę jednego i drugiego i nie rozumiem, że nie da się służyć Bogu i mamonie, tak jak mówi do nas Pan Jezus. Bracia i siostry, dzisiaj, kiedy słyszymy te słowa Pana Jezusa i przeżywamy uroczystość zesłania Ducha Świętego, pytamy się o nasze serce, o czystość naszego serca, czy jesteśmy tak otwarci, jak była Maryja, czy idziemy w tym kierunku, czy rozgrzebujemy ten nasz pas startowy, żeby Duch Święty mógł lądować i przychodzić ze swoją łaską, pocieszeniem i miłością.
I też uświadamiamy sobie potrzebę naszego dojrzewania, ciągłego dojrzewania. Czasami wychodzą jakieś rzeczy, że niby wydaje się nam, że już jesteśmy dojrzali, dorośli, a tutaj raz jakieś zachowanie. Może u kogoś to widzimy, ktoś się deklaruje jako dojrzały, dorosły, a potem raz wychodzi jakaś niedojrzałość. Wszyscy jesteśmy w drodze, w drodze jest to dla nas też mocny znak tego, że powinniśmy być pokorni, nie wynosić się. Każdy z nas dojrzewa i też ponieważ ja widzę, że ja dojrzewam, że mój pas jest zaśmiecony i jak Bóg cierpliwie do, do tego podchodzi, bo musi kółka nadrabiać, czekając, aż będzie mógł wylądować na moim pasie startowym, to i ja staję się bardziej wyrozumiały. Prośmy dzisiaj Ducha Świętego o to, żeby stąpił na nas, oczyśćmy nasz, nasze serce od nieuporządkowanych przywiązań, od grzechów. Jeżeli jest ta możliwość, żeby mój pas startowy był czysty, niech tak się stanie. Niech Duch Święty stąpi na cały Kościół, ale też i do mojego konkretnego serca.